Siema ludzie, z tej strony Megnes i słuchajcie, jest dzisiaj ze mną Batek.
Hej.
Ale ogólnie to dzisiaj robimy trzy randomowe gry, a więc za bardzo to nie będziemy grać razem, czy coś w tym stylu. A więc no, to jest gra.
Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie z tego dłuższą serię.
No to na pewno mówcie, bo
Dobra, uznajmy tak. 100 łapek, kolejny filmik. Nie no, nie 100.
<laughs> 5 łapek.
50 i kolejny odcinek z tej serii.
5 łapek to będzie rekord, mówię ci.
Przepraszamy za dźwięki w tle, jeżeli to słychać.
Cholera no. Znaczy można się w to wkręcić, bo tu trzeba szybko to klikać, bo...
To na początku jest no głupie. Znaczy słabe, później jest fajne. Znaczy nie, że ja w to gram, tylko po prostu oglądałem gameplay z tej gry. Naprawdę nie jest to jakieś najgorsze, to jest fajna gra do wyluzowania.
Ale to jest takie jakby gra na szybko.
Dokładnie.
Szybka gra. Jest, pobiłem swój rekord. Słuchajcie, to są trzy szybkie gry, a to jest dosyć fajna gra. Ale słuchajcie, mamy jakieś kostiumiki nowe też. A więc je sobie potestujemy. Każdy kostiumik, bo widziałem tam, weszłem sobie szybciej w skiny niż zacząłem nagrywać. I zobaczyłem, że tam mamy kilka kostiumików, ale mamy jeszcze trzy gry przed sobą szybkie, a więc no.
Dwie.
No właściwie. A więc no, szybko przetestujemy skina jeszcze jakieś mamy. O, tego pana od kaktusów. Pyk. No, dobra. No nie poszło mi dobrze. O, gościu z cyrku jakiś. Pyk, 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 pyk. Dobra, on biczuje pieniek. Genialne. No, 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 no. O, wyszło mi. I słuchajcie, wyszło mi na główny ekran, a więc już macie taki mini spoiler kolejnych właśnie rzeczy, które będą w trzech szybkich grach. Ale teraz jeszcze musimy się pobawić tym gościem. O.
Zamknąłem oczy. Gram w to. Ile mi się uda tego zdobyć?
A może podasz tytuł tej gry?
27. To jest Timberman chyba, nie?
A, myślałem, że już zmieniłeś.
Nie, to jest Timberman dalej. Bo my testujemy ten skiny właśnie. O! Mamy jednego. Mamy jednego skina. Pana strażaka, co wali pieniek. Dobra. Świetnie. Dobra. A więc lecimy do kolejnej gry. Dobra, to jest kolejna gra, czyli Tomb of the Mask czy coś. No, dokładnie. Trafiłem. Nawet właściwie nie za bardzo się nad tym zastanawiam. I co to jest w ogóle? Co to jest? Bo Timberman to się trochę... Co? Co to jest w ogóle? Ty, czekaj. Czekaj. Ja muszę... Tu ten. O. Tutaj ja zacząłem, no to tutaj to powinno się zresetować, nie? No co to jest w ogóle? Jak to się gra? Co to jest? Batek. Batek. Zobacz. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest za gra w ogóle? Nie no, zaraz. Tu się...
O, fajnie. Dużo monet żeś zgarnął.
Aha, bardzo fajna gra. Naprawdę taka bardzo... Że na refleks palca. Tak jakby, bo ta gra totalnie nie ma sensu.
To jest gra logiczna.
Tak, to jest gra logiczna, czyli trzeba przesuwać palcem po kółkach.
Znaczy logiczna. W jakich kółkach?
No to coś, te monety i coś jeszcze. Jakieś tam na kółka trzeba lecieć palcem. Co to jest za gra? Nie no, słuchajcie, no to jest jakieś głupie. Lecimy dalej. Dobra, bo słuchajcie, jeszcze sobie w to wejdziemy. Bo mamy tutaj jeszcze do otworzenia jakiś chest. Słuchajcie, znaczy ja nie mówię, że to jest takie złe, no ale dziwne, takie lol.
O, coś. Wow, dostaj skina robota. Wow.
Tak. To fajnie, chyba. O, i kolejny raz takie coś wylosowałem. I 300 coinów.
Dostałeś 300 monet. Możesz kolejnego otworzyć.
No to otwieram. Cały czas tylko jak te chesty. Te chesty są tu w ogóle bardzo mile widziane. Nie no, 25 monet tym razem. Ale i tak kolejnego chesta mogę otworzyć. A więc no. Ostatni chest.
I znowu to.
Słuchajcie. Co to będzie? Jedna tarcza.
Wow.
Nie, już więcej nie otworzę. Nie mogę. Channel. I teraz to jest takie... Map? Nie. Arcade? Nie. Mask. Select. Robot. Dobra, jeszcze jedną grę sobie z tego robimy i kolejną grą, w którą będziemy grać, to właściwie sam zapomniałem. O, fajny ten robot właściwie. Takie, no słuchajcie, czy to jest gra na dłuższą serię? Stuprocentowo nie. Nie nadaje się na grę, która może być dłuższą serią. Taka za prosta. I taka bez sensu trochę, a więc z tego serii na 100% nie będzie akurat. O nie, nie zebrałem dwóch kulek. Dobra, więc słuchajcie, ostatnia skrzynka i lecimy do kolejnej gry. I tylko 25 tym razem będzie monetek. No, to jest z pewnością gra na szybko. Dobra, kolejna gra to jest BMX 2. Grałem kiedyś w jedynkę, ale no nie za bardzo. Więc okej. Mamy jakiś rower. I jakieś coś. Ta gwiazdeczka z tych kółek jest fajna. O, no i sobie jedziemy. O, jedziemy, jedziemy.
To jest twórczy.
I co? Co? Co my tu?
Ej, rób triki. Jak się wybijesz, to nie wiem już. O Jezu święty. Przecież ja w to lepiej umiem grać.
<laughs> No, ja nie.
Ja tego nigdy nie miałem, a lepiej bym to grał.
Co to jest?
Użyj dwóch palców. Ta gra ci musi podpowiadać, jakie sterowanie tu jest, o Jezu. Ale piękne.
Łop. Ale
Ale kręć tą kierownicą jakoś, jakieś fajne triki porób. Ja grałem w jedynkę, to
wywaliłem się trochę. Ale jestem w tą grę naprawdę bardzo dobry. Zobaczcie teraz, jakiego trikoszeta zrobię. O. Wow! 56 tysięcy mam punktów. Widziałeś to? Patrz, 67 tysięcy punktów.
umiałbym 100.
Miałeś 100?
Umiałbym.
Level up. Nowy kolor i brązowy puchar. Restart? <laughs> Okej. Jeżeli ta gra chce czegoś lepszego, to proszę bardzo. No, postaramy się. I słuchajcie, nie mówię, że...
I za chwilę ja zagram po Magnesie, zobaczymy, kto lepiej wyjdzie.
Dobra, ale co słuchajcie w oddzielnym odcinku, bo to jest ogólnie odcinek z tych trzech szybkich gier.
No nie, właśnie teraz.
Albo dobra, jak chcesz. I siup. Lecimy i pięknie polecieliśmy. Pyk. Ło, ale wyskoczyliśmy do góry. Skręcamy i pyk. I jesteśmy. I lecimy jeszcze raz. Pyk. Skręciliśmy, zmieniliśmy trasę ulicy i pyk. Ostatni trik to będzie nic. No.
Dobra, moja kolej.
A więc good job. Pięknie. No i słuchajcie, teraz kolej Batka. Restart ci dam. No i teraz krzyżyk. Nie, właściwie to... Nie, no, to. Resum. Dobra. No i tu palce. I teraz czy mu coś wyjdzie? Coś tam wyszło.
I widzicie? Kurde, wywaliłem się. Ale pa, już 86 żem zrobił.
Czekaj, ale... Co?
Ty nie umiałeś.
Czekaj, ja spróbuję. Teraz, jak ty mi pokazałeś kilka fajnych ruchów, dzięki. Ty coś tak robiłeś. O.
Ej, czemu ty grasz na moim? Ej, ty grałeś na moim, ale chamstwo.
Bo... <laughs>
Nie.
Dobra.
Restart.
Dobra.
No.
Ja i teraz... Nie, co?
No coś ty zrobił, klikłeś to. No.
Patrz. Teraz ja ci pokażę, jak pobijać rekordy.
<laughs> Ale rekord, o kurde.
Ło, pom, pom, pom. Patrz. Patrz teraz. Pom.
Wywalisz się. Kurde. Ja, brawo, już 55. Ja, typ zrobił jakiś za 50 tysięcy i się wywalił.
Kurczę, nie!
Dobra.
Nie!
Ej, nie to, nie to, nie to.
Dobrze. Słuchajcie, wiecie co? Możemy z tego zrobić małą seryjkę. Nie, stop, stop. Bo to są trzy szybkie gry.
Moja kolej.
To są trzy szybkie gry. A więc no.
Gdzie?
Słuchajcie, ten odcinek akurat będzie bez intra, bo słuchajcie, aż mi się teraz go nie chce robić. Zrobimy intro w odcinkach po tym i po kolejnym, bo jeszcze chcę zrobić kolejny odcinek z tego. Sorka. No i widzimy się w pierwszym odcinku tej serii, bo naprawdę myślę, że będzie fajna. Elo.